Kompania, śpiew!
Niedługo przyjdzie w twoim życiu taka chwila, gdy Super Rambo raptem zmieni się z cywila. Kiedy przeróżne zaświadczenia nie dadzą jednak odroczenia i po wcieleniu wita cię miarowy krok. To idzie fala, fala, fala. Mundur rozpięty, czapka w ręku, pas na jajach. To idzie fala, fala, fala. Strach pak na koty, które kryją się po salach. To idzie fala, fala, fala. Polewa wszystko, olać może generała. To idzie fala, fala, która dobrze wie, że w wojsku wcale nie jest źle.
Druga zwrotka.
Kiedy